A ty to nagrywasz, rozumiem.
Tak, już się nagrywa. <clears throat> Słuchajcie, na razie, na razie nagrywamy. Postawiliśmy statyw w kabinie jachtu.
W kambusie. Kambus?
Tak, kambus niedaleko wanny. I tak e, znowu jesteśmy na Mazurach, a to chyba jest dla nas niebezpieczne połączenie, jeżeli jest nas dwóch i, i są Mazury i łódka. E, a jeszcze nie daj Boże, jak łódka nie płynie, to przychodzą dziwne pomysły do głowy i Andrzejowi przyszedł pewien pomysł. Andrzeju, opowiedz o swoim pomyśle.
Tak, mój pomysł narodził się w pięknych, malowniczych okolicznościach przyrody i wpadliśmy na pomysł, że może zrobimy regaty bezowe, gdzie nagrodą będzie cukrowy bez,
Dokładnie. Słuchajcie, mamy potencjał jakiś, dlatego że nasza akcja z Białegostoku do morza jest znana. Bardzo fajnie się współpracuje z włodarzami miast na Mazurach. Stąd pozdrawiamy też oczywiście pana burmistrza z Pisza, pana burmistrza z Mikołajek, panią burmistrz z Giżycka. Jeszcze nie poznaliśmy pana burmistrza z Węgorzewa, ale, ale będziemy dzisiaj mieli okazję, bo tam płyniemy. I tutaj, tak jak Andrzej powiedział, jest to jakiś ciekawy pomysł, żeby zrobić regaty bezów. Może do tego dołączyć nawet Inki, Kolibry i te wszystkie inne takie jachty podobnej wielkości, z podobnego okresu.
które stoją zakurzone pod plandekami, niedoceniane, a one naprawdę fajnie pływają.
Tak, nawet sami znamy takiego jednego bezika, który stoi gdzieś tam na podwórku e, u państwa, zresztą bardzo sympatyczny, bo tam nawet e, pisaliśmy z sobą. E, Też może warto byłoby, żeby odkurzyli tego beza e, i dołączyli do tej akcji. Jest też was wielu na forum e, Bez Inka. Z naszej strony spróbujemy porozmawiać, tak jak mówię, z włodarzami. Wybierzemy miasto, które da nam najlepsze warunki do, do zorganizowania takich regat, tak żebyśmy mogli tam spokojnie się przespać z ten jeden czy dwa dni, żebyśmy mogli rozpalić jakieś ognisko, na którym będziemy mogli porozmawiać o naszych pasjach. Chodzi bardziej o spotkanie niż o rywalizację, myślę, ale to jest właśnie bardzo ciekawe, żeby coś takiego zrobić, a może zrobimy taki spływ od Pisza do Węgorzewa bezami, Inkami.
No, też super.
Też taki jakiś pomysł jest. Chodzi o to, żeby tą społeczność integrować, żeby pokazywać, że nie trzeba mieć wcale grubych portfeli i być bardzo zamożnym, żeby fajnie spędzać czas na wodzie. A nawet jeśli jest się bardzo zamożnym i się ma gruby portfel, to można wrócić do lat młodzieńczych, do dzieciństwa, do tych fajnych historii, kiedy patrzyliśmy z rozmarzeniem na, tak, na tego typu łódki.
Także zapraszamy serdecznie do rozważań i do komentarzy, do odpowiedzi na te nasze postawione dzisiaj pytania i nasze propozycje.
Tak jest.
Nasz bez płynie, mimo tego, że nie ma wiatru. Sami widzieliście, duży wiatr płynie, mały wiatr płynie, bez zawsze płynie do przodu.
<laughs> Tak jest. Bez płynie do przodu.
To jest, wyłączam kamerę i jeszcze raz proszę o zastanowienie się nad naszą propozycją i jakieś komentarze.
Może jakieś pomysły ktoś ma ciekawe, też czekamy.
O, dokładnie, pomysły też.